Dziś siódmego września. Równo osiemdziesiąt jeden lat temu poddało się Westerplatte, a we Władywostoku urodził się Stanisław Pietrow. Może nie wszyscy znają tę postać, więc przypomnę, że siódmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, dokładnie tego samego dnia, kiedy urodził się ksiądz Isakowicz-Zalewski i Rysiek Riedel z Dżemu, Stanisław Pietrow skończył siedemnaście lat i rozpoczął naukę w Kijowskiej Wojskowej Szkole Lotniczej. Trzydzieste trzecie urodziny świętował już jako oficer ochrony powietrznej Armii Czerwonej, a jego zadanie bojowe polegało na obserwowaniu radarów i w przypadku stwierdzenia ataku jądrowego na Związek Radziecki miało odpowiedzieć natychmiastowym i pełnym zaangażowaniem całego arsenału nuklearnego. I tak pewnego dnia roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego na radarze Pietrowa pojawiła się wroga rakieta. Oficer poskrobał się w głowę i pomyślał, że jedna rakieta wojny nie czyni. Może to jakaś pomyłka albo chwilowe zakłócenie i zdjął palec z guzika. Aż tu nagle pojawia się druga rakieta. Pan Stanisław znów położył palec na czerwonym przycisku, ale uznał, że nie, że może do trzech razy sztuka. I wtedy pojawił się trzeci, międzykontynentalny pocisk balistyczny zmierzający prosto ku Związkowi Radzieckiemu. Pietrow znał rozkazy. W razie jakiegokolwiek zagrożenia odpowiadamy całym arsenałem nuklearnym. Napięcie sięga zenitu niczym przed metą Tour de Pologne. A wiecie, że dokładnie dziewięćdziesiąt dwa lata temu rozpoczął się pierwszy bieg kolarski dookoła Polski. Tak się nazywał Tour de Pologne na początku, bo wszystkie tury noszą zwykle nazwy w swoich narodowych językach. Tour de France, Giro d'Italia, Vuelta a España. Tylko my powstydziliśmy się dookoła Polski. Ale to jest mało ważne, bo na radarze w Sierpuchowie pojawia się właśnie czwarta rakieta. Pan Stanisław uznał, że sprawa jest co najmniej dziwna. Mniej więcej jak to, że wyścig dookoła Francji rozpoczyna się czasem w Wielkiej Brytanii, czasem biegnie przez Belgię, a kończy się w Hiszpanii. A są nawet plany, żeby kolejny tour rozpoczął się w Nowym Jorku. Kolejne sekundy wydłużają się w nieskończoność. Na barkach skromnego żołnierza zawisła odpowiedzialność za losy świata. Cały protokół wojskowy, wszystkie wytyczne, których uczył się przez całe życie, bezsprzecznie wymagają, by poszedł na całość. Tak a propos, pierwszy odcinek teleturnieju Idź na całość został wyemitowany też siódmego września, dwadzieścia trzy lata temu. Ale oficer Pietrow nie idzie na całość. Cofa palec z guzika. Napięcie jest tak ogromne, że biedny żołnierz nie wie, czy dożyje końca dyżuru, nie mówiąc już o swoich czterdziestych czwartych urodzinach, które dopiero za dwa tygodnie. Na szczęście dożył. czterdziestych czwartych, czterdziestych piątych, a nawet czterdziestych dziewiątych. A tak w ogóle to w jego czterdzieste dziewiąte urodziny urodziła się żona Roberta Lewandowskiego. Okazało się, że system ostrzegania popełnił błąd. A nawet pięć błędów z rzędu. Żadnych amerykańskich rakiet nie było w powietrzu. trzydzieści siedem lat temu oficer Pietrow ocalił ludzkość przed nuklearną zagładą.
A dziewięćdziesiąt dwa lata temu pierwszy odcinek biegu kolarskiego dookoła Polski wygrał warszawski łyżwiarz Eugeniusz Michalak. A wszystkie pozostałe odcinki i cały wyścig zwyciężył bydgoski rzeźnik Feliks Więcek. Doświadczenie rzeźnickie było w tamtych czasach bardzo pomocne, bo kolarze atakowani byli regularnie przez krowy, dzikie świnie, a nawet spłoszone konie. W roku trzydziestym czwartym pan Więcek dotarł na metę w Warszawie cały we krwi po zderzeniu z rozjuszonym wałachem. Przełożeni Pietrowa nie wchodzili w niuanse. Uznali, że oficer postąpił wbrew rozkazom i został usunięty ze służby. Jeśli chcielibyście złożyć mu życzenia z okazji osiemdziesiątych pierwszych urodzin, to niestety człowieka, który ocalił świat, nie ma już na tym świecie.